Jeśli wykonując taki ruch wyczuwasz napięcie i ból, zestarzejesz się dziesięć lat szybciej. Napięcie w obrębie żwacza będzie powodowało różne zmiany w obrębie Twojej twarzy, między innymi pojawienie się obrzęków, chomiki czy pogłębienie się bruzdy nosowo-wargowej. Dlatego zrób ze mną jeden kompleks ćwiczeń, który świetnie je rozluźni. Ustaw swoje palce tutaj pod kością jarzmową. Rozchyl delikatnie usta, język na podniebienie i będziemy przesuwać palce do przodu, rozluźniając przyczep tego mięśnia. Teraz kciuk ułóż tutaj pod spodem, palec wskazujący przy kości i będziemy schodzić w dół i na końcu dokładamy delikatny kółeczka. Na koniec złap tkanki i staraj się je przerolować tutaj blisko swojego ucha. Jeśli czujesz naprężenie, przytrzymaj i przejdź tak po trzy razy z każdej strony. Cały kompleks ćwiczeń, który pomoże Ci się uporać z wieloma innymi problemami, znajdziesz w moich kursach i na moim profilu. Zostań i korzystaj.